Wyobraźcie sobie, że polityk przez 3 lata mówi jedno, a nagle w jednym poście na Truth Social kompletnie zmienia swoją politykę wobec największego konfliktu naszych czasów. Właśnie to zrobił Donald Trump. To, co prezydent napisał o wojnie na Ukrainie kilka dni temu, nie jest zwykłą zmianą zdania. To kompletna rewolucja w amerykańskiej polityce zagranicznej. Oświadczenie, które powinno napełnić nadzieją Kijów i wzbudzić strach na Kremlu. Przez całą swoją kampanię Trump mówił o ustępstwach terytorialnych, o tym, że Ukraina musi oddać część ziemi za pokój. Teraz mówi coś zupełnie przeciwnego i to coś może zmienić bieg całej wojny. Zostańcie z nami do końca, bo to, co usłyszycie, może was zaskoczyć. Zacznijmy od faktów. Przez miesiące, właściwie przez lata, Trump konsekwentnie twierdził, że Ukraina jako mniejszy i słabszy przeciwnik nie może realistycznie liczyć na pełne zwycięstwo nad Rosją. Wielokrotnie nawoływał prezydenta Zełenskiego do kompromisów, do oddania części terytorium w zamian za pokój. Jeszcze w sierpniu podczas spotkania z Putinem na Alasce Trump mówił o wymianie terytorialnej między stronami. To była jego stała linia. Ukraina musi się pogodzić z utratą Krymu, Donbasu, może jeszcze innych regionów. Ale kilka dni temu na Truth Social Trump napisał coś, co brzmi jak kompletnie inna polityka zagraniczna, a mówi on tak. Po poznaniu i pełnym zrozumieniu sytuacji militarnej i ekonomicznej Ukrainy i Rosji oraz po zobaczeniu kłopotów ekonomicznych, jakie powoduje to Rosji, myślę, że Ukraina ze wsparciem Unii Europejskiej jest w stanie walczyć i wygrać całą Ukrainę z powrotem w jej pierwotnej formie. Dobrze słyszycie, Trump mówi, że Ukraina może wygrać całą wojnę i odzyskać wszystkie swoje terytoria. To nie jest żaden kompromis, żadne dzielenie się ziemią. To jest pełne zwycięstwo. Ale Trump poszedł jeszcze dalej. W swoim poście bezpośrednio skrytykował Rosję, nazywając ją papierowym tygrysem i mówiąc, że wojna, która powinna zostać wygrana przez prawdziwą potęgę militarną w mniej niż tydzień, trwa już od ponad 3 lat. Co się stało? Co spowodowało tak dramatyczną zmianę w myśleniu amerykańskiego prezydenta? Odpowiedź leży w tym, co Trump zobaczył na własne oczy podczas swoich rozmów z liderami obu krajów. I tutaj dochodzimy do kluczowego punktu tej historii. Putin wielokrotnie okłamywał Trumpa. W słowach samego prezydenta, każda rozmowa, jaką z nim prowadzę, to dobra rozmowa. A potem niestety bomba ląduje w Kijowie czy gdzieś indziej i wtedy bardzo się na to złoszczę. To jest wzorzec, który się powtarzał. Putin obiecywał pokój w rozmowach z Trumpem, a potem przeprowadzał kolejne rekordowe ataki dronów na ukraińskie miasta.
Ta ciągła gra pozorów najwyraźniej przesądziła o zmianie nastawienia amerykańskiego prezydenta. Ale to nie wszystko. Trump zaczął analizować faktyczne dane z frontu, ekonomiczne wskaźniki, rzeczywistą sytuację militarną i to, co zobaczył, zupełnie zmieniło jego perspektywę. W swoim poście Trump zwraca uwagę na coś, co analitycy wojskowi mówią już od miesięcy. To Rosja jest w defensywie, nie Ukraina. Moskwa może wydawać się potężna na papierze, ale rzeczywistość jest inna. Spójrzcie na dane z Donbasu. Rosja od miesięcy próbuje zdobyć jedno miasto – Pokrowsk. Rzuciła na nie wszystko, co ma, a mimo to nie potrafi go zdobyć. Tymczasem Ukraina odbiła 5 razy więcej terytorium w tym regionie, niż Rosja zdołała zająć. To nie brzmi jak armia, która wygrywa wojnę, prawda? Ale militarne sukcesy Ukrainy to tylko część obrazu. Trump w swoim oświadczeniu skupił się mocno na czymś innym, na rosyjskiej ekonomii, która według niego upada. Film na ten temat możecie zobaczyć na naszym kanale. I tutaj mamy twarde liczby. Rubel stracił dramatycznie na wartości. Rosja jest odcięta od międzynarodowych systemów bankowych i płatniczych. Narodowy Fundusz Majątkowy kurczy się z powodu nadmiernych wydatków militarnych. Codzienne zakupy kosztują Rosjan nawet dwukrotnie więcej niż jeszcze kilka lat temu. A to nie są propagandowe liczby. To przyznają nawet rosyjscy urzędnicy. Minister gospodarki Maksim Reszietnikow latem ostrzegał, że kraj stoi na skraju recesji. Trump w swoim poście pisze: Putin i Rosja mają wielkie kłopoty ekonomiczne i to jest czas dla Ukrainy do działania. To nie przypadek, że prezydent użył takiego języka. Ekonomia to jego żywioł, jego specjalność. Kiedy Trump mówi o wielkich kłopotach ekonomicznych, z pewnością wie, o czym mówi. Rosyjska machina wojenna pochłania ogromną część budżetu państwa. Ludzie stoją w długich kolejkach po benzynę. Inflacja szaleje. To są objawy gospodarki wojennej, która nie może funkcjonować w nieskończoność. A tymczasem Ukraina, wspierana przez NATO i Unię Europejską, otrzymuje stały dopływ nowoczesnego uzbrojenia, szkoleń i pomocy finansowej. Ta asymetria z każdym miesiącem działa na korzyść Kijowa. Ale najciekawszy i najbardziej kontrowersyjny fragment oświadczenia Trumpa brzmi tak. Ukraina będzie mogła odzyskać swój kraj w pierwotnej formie i kto wie, może nawet pójść dalej. Może nawet pójść dalej. Te kilka słów może oznaczać rewolucję w podejściu USA do konfliktu. To pierwsza sytuacja, kiedy amerykański prezydent sugeruje, że Ukraina mogłaby nie tylko odzyskać swoje terytoria, ale także wejść na rosyjską ziemię. Czy Trump naprawdę zachęca do inwazji na Rosję? Czy to tylko psychologiczna gra mająca wywrzeć presję na Putinie? Prawdopodobnie to drugie. Trump doskonale wie, jak używać słów jako broni. Sama sugestia, że Ukraina może pójść dalej, to potężny sygnał dla Kremla.
Jeśli nie zakończysz tej wojny, może się okazać, że to ty będziesz bronił swojego terytorium. To klasyczny ruch negocjacyjny. Trump pokazuje Putinowi, że alternatywą dla pokoju może być scenariusz jeszcze gorszy niż obecny. Scenariusz, w którym to Rosja traci ziemię. I tutaj dochodzimy do kluczowej części tej historii. Zmiany w relacjach Trump-Putin. Przez lata media spekulowały o bliskich relacjach między Trumpem a Putinem. Prezydent USA wielokrotnie spotykał się z rosyjskim przywódcą, często wracając z tych spotkań z optymizmem co do możliwości zakończenia konfliktu. Ale teraz widzimy coś zupełnie innego. Trump w swoim poście nie tylko nie broni Rosji, on ją wprost atakuje. Nazywa rosyjską armię nieskuteczną, rosyjską ekonomię upadającą, a samą Rosję papierowym tygrysem. To język, którego Trump nigdy wcześniej nie używał w odniesieniu do Putina czy Rosji. Co więcej, na końcu swojego oświadczenia Trump jasno deklaruje: będziemy nadal dostarczać broń NATO, żeby NATO robiło z nią co chce. Wszyscy wiemy, co to oznacza. Ta broń trafia na Ukrainę i jest używana przeciwko rosyjskim siłom. Podczas ostatniego zgromadzenia ogólnego ONZ Trump poszedł jeszcze dalej. Groził poważnymi cłami na rosyjskie towary. Wzywał kraje NATO do całkowitego zaprzestania kupowania rosyjskiej ropy, a gdy zapytano go, czy kraje NATO powinny zestrzelić rosyjskie samoloty naruszające ich przestrzeń powietrzną, odpowiedział krótko: tak. Uważam, że tak. To nie brzmi jak prezydent, który chce chronić Putina, prawda? Prezydent Zelensky zareagował na nowe stanowisko Trumpa bardzo pozytywnie. W wywiadzie dla Fox News nazwał to wielką zmianą i przyznał, że był trochę zaskoczony nowym podejściem amerykańskiego prezydenta. Zelensky powiedział coś bardzo znaczącego. Myślę, że fakt, że Putin tyle razy okłamywał prezydenta Trumpa, też zrobił różnicę między nami. To potwierdza nasze wcześniejsze analizy. Putin swoimi kłamstwami i manipulacjami sam przyczynił się do zmiany amerykańskiego stanowiska. Ukraiński prezydent dodał również, że po prywatnych rozmowach z Trumpem czuje, że amerykański przywódca nie wierzy już w wymianę terytorialną. I tutaj cytat: myślę, że rozumie dziś, że nie możemy po prostu wymieniać się terytoriami. To nie jest uczciwe. Ale co to wszystko oznacza dla przyszłości konfliktu? Po pierwsze, Ukraina otrzyma prawdopodobnie jeszcze mocniejsze wsparcie militarne i ekonomiczne ze strony USA. Po drugie, presja na Rosję będzie narastać, zarówno militarna, jak i ekonomiczna. Po trzecie, Putin znajdzie się w jeszcze trudniejszym położeniu, bo jego jedyna nadzieja na łagodniejsze stanowisko Ameryki właśnie się rozwiała. To, co widzieliśmy w ostatnich tygodniach, to być może najważniejszy punkt zwrotny w tej wojnie od czasu jej rozpoczęcia. Trump, który przez lata mówił o kompromisach i ustępstwach, teraz mówi o pełnym zwycięstwie Ukrainy i porażce Rosji.
Czy to oznacza, że wojna się skończy szybciej? Czy może przeciwnie, że będzie trwać dłużej, bo Putin nie będzie miał już nadziei na łagodne potraktowanie ze strony Ameryki? Jedna rzecz jest pewna. Sytuacja geopolityczna właśnie dramatycznie się zmieniła, a konsekwencje tej zmiany będziemy obserwować przez kolejne miesiące, a może nawet i lata. A co wy o tym myślicie? Czy zmiana stanowiska Trumpa to dobra czy zła wiadomość dla zakończenia konfliktu? A może uważacie, że to tylko kolejna polityczna gra pozorów? Napisz w komentarzach, jak widzisz scenariusze rozwoju sytuacji. Jeśli ten materiał był dla Ciebie interesujący i chcesz oglądać więcej podobnych treści, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat oraz kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia w kolejnym filmie.